Siemaneczko, cześć, witajcie z tej strony TheMatix, witam na kolejnym odcinku na kanale. No jak widzicie, dzisiaj kolejny odcinek na osadzie. W dzisiejszym odcinku też zajmiemy się żniwami, także można powiedzieć, że nie w, w, w jednym odcinku udało się ogarnąć żniwa, a jeszcze pojawi się ten odcinek i zobaczymy, czy może jeszcze nawet jakiś inny, ale to już raczej z może kukurydzy. Na pewno jeszcze ziemniaki trzeba będzie wykopać, więc, więc naprawdę pracy sporo jest. No ale, no ale tak to wygląda, że będziemy sobie zaczynać. Na samym początku jeszcze przypomnę oczywiście o zostawieniu łapeczki w górę, napisaniu komentarza z hashtagiem, nie wiem, koło od bizona na przykład, proszę bardzo. To będzie ciekawy hashtag, takiego hashtaga jeszcze nigdy <laughs> chyba nie było na kanale u mnie. No i co, no jeszcze kto nie subskrybuje, to oczywiście zasubskrybować może. Więc bez zbędnego przedłużania zasiadamy do bizona, odpalamy, no i lecimy z tematem. Bizon naprawdę, powiem wam szczerze, spisuje się świetnie, chociaż nie jestem tutaj pewien, czy możliwe, że nie zostanie on sprzedany na inną serię, na której też będziemy sobie gospodarzyć. No ale to zależy, powiem wam, od tego, czy jeszcze jakiś słuszny kombajn do tego czasu wyjdzie. No ale to, to zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie. W tym sezonie na pewno ten kombajn jeszcze tutaj zostanie. Czekajcie, ja tak sobie jeszcze tylko szybko podejdę, bo chyba widziałem. Dokładnie tak. Pierwsza znajdźka została znaleziona i lecimy dalej. Napiszcie w ogóle, czy chcecie, żebym tutaj te znajdźki kolekcjonował, czy powiedzmy na takiej serii bardziej polskiej, tak jak tutaj, mam tego nie robić, no ale jeżeli jest to jakby funkcjonalnością mapy, no to, no to w sumie czemu, czemu by nie? Można w, można w sumie to pod to podpisać, że te znajdźki można by było normalnie sobie tutaj kolekcjonować. No i lecimy sobie przez wioskę, naprawdę powiem wam, wioska naprawdę jest mocno klimatyczna, fajnie to tutaj wygląda, pomimo że mapa jest jakby fikcyjna, no to, no to jednak tutaj Riot całkiem fajnie to zrobił, powiem wam, wioska, wioska na tej mapie naprawdę robi klimacik. Co prawda nie jest jakaś turbo duża, no ale sam fakt tego, że ona tutaj jest i przy tej gospie mojej również się znajduje, no naprawdę, naprawdę robi bardzo fajny klimacik i naprawdę bardzo fajnie to się wszystko tutaj prezentuje. I powiem wam tak, tutaj mamy też piekarnię, tak, więc, więc jest to... O kurczę, przejechałem chyba wjazd, tutaj był wjazd, tak. O, przepraszam państwa, tutaj korek troszeczkę się zrobił, ale mam nadzieję, że uda się jakoś wjechać. Yy, co do piekarni, bo bardzo fajnym pomysłem byłoby yy, tą piekarnię zakupić. Tylko czekajcie, żebym ja teraz... O, proszę bardzo. Jeszcze tutaj gagatek przyjechał.
Czyli jedynym pomysłem będzie przejazd tędy. Dobra, trudno, tu nie posionym, ale miejmy nadzieję, że jeszcze wzejdzie. Ym, tutaj zboże, które <laughs> miało wejść, wzejść, znaczy się. Ym, gdzie by się tutaj można było rozłożyć? Tak sobie myślę. I też tutaj za bardzo miejsca nie ma, <laughs> więc, więc chyba również będziemy musieli to zrobić na posionym. No ale trudno, może sąsiad mnie nie zabije. Jakoś tutaj wykręcimy yy, i, i ten header sobie zdejmiemy. Yy, gdzie by go tutaj, no może w ten sposób. Trudno, tak to już niech zostanie. Yy, no i co, napiszcie właśnie, czy, czy chcielibyście, żebym tą piekarnię zakupił, bo w sumie byłby to całkiem fajny biznes tutaj. Yy, no a na osadzie też fajnie by było yy, do momentu, aż, aż wyjdzie update, czyli z tego co Riot chyba mówił, to do trzech, czterech nawet miesięcy, a w sumie, w sumie nawet i nawet i dłużej, bo to już pod koniec roku prawdopodobnie, no bo najpierw wiadomo musi wyjść kolonia. No to, no to do tego czasu mam nadzieję, że uda się tutaj w miarę rozwinąć. Oczywiście włączymy sobie słomę, żeby było co prasować. Czekajcie, bo tutaj za, za szybko jedzie ten kombajn. Ustawmy sobie takie osiem na godzinę, dziewięć. No może to gigant, no to ustawmy, że, że trochę, trochę szybciej powiedzmy będę jechał niż takim zwykłym bizonem. No i tak to, tak to się tutaj prezentuje. Na razie przyczepy nie przywożę, no bo na razie mi to nie będzie potrzebne. Yy, więc, więc na razie to zostawiam tak jak jest. A właśnie, mam tego moda, widzę, yy, który mi pożera słomę, jak, jak opuszczę header za szybko. W sumie, w sumie na razie tutaj jest. Napiszcie w ogóle, czy yy, tego moda używacie, bo w sumie to też jest ciekawą opcją, bo ten mod, powiem wam, yy, no całkiem realny jest, chociaż czy, czy będę go tutaj używał cały czas, to zobaczymy. W ogóle ten bizon, odnoszę dziwne wrażenie, że te pokosy, które on robi, są jakieś kurcze strasznie szerokie. W sensie porównując to do innych kombajnów, to to jest coś, coś tu chyba nie tak. Powiem wam. Chyba że ja coś tutaj robię źle i nie założyłem jakiegoś, nie wiem, czegoś, co by miało ten pokos zmniejszyć. Chociaż nie wiem, czy to w tym kombajnie coś takiego jest. No ale żeby on takie szerokie pokosy robił, to chyba coś jest tutaj nie tak. Ewentualnie no kupimy, nie wiem, zgrabiarkę i, i to zgrabimy, bo wydaje mi się, że prasa czegoś takiego nie przyjmie. Chociaż chciałem to robić głównie na sprzedaż, więc yy, wiecie co, po tym jak, jak ja to widzę, co tutaj jest, No to ja chyba to po prostu yy, skoszę na sieczkę, a jeżeli będziemy inwestować tutaj w jakieś zwierzęta, no to dopiero wtedy będę myślał coś, żeby, żeby tą słomę zostawiać, no bo, no bo jeżeli tak to ma po tym kombajnie wyglądać i tej słomy, ta słoma by, ma być na tak szerokich pokosach, no to coś tutaj jest ewidentnie chyba nie tak. No i powiem wam szczerze, że no nagrywam, nagrywam póki co tylko farminga dwudziestkę dwójkę. Yy, Widziałem, że dużo osób... Co tu się dzieje? Halo? Taka pie- promocja w piekarni, czy o co chodzi? Halo, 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 proszę mi tutaj powiedzieć. O, proszę bardzo, dzień dobry. Widzimy tutaj yy, korek jak i z jednej, tak i z drugiej. Z tej w sumie, poczekajcie, ja muszę sobie tutaj cyknąć aż screena chyba. O, pięknie, ładnie. Heh, to nieźle. Tutaj widzę, widzę korki dosyć spore. Uznajmy, że to jest po prostu promocja tutaj w piekarni, tak? Ludzie lecą sobie do piekarni kupić bułeczki świeże na śniadanko, chociaż to już w sumie nie na śniadanko, o czternasta dwadzieścia trzy to tak średnio. No ale, no ale powiedzmy, powiedzmy, że tak to jest. No i tak, wracając do tematu, generalnie mówiłem o tym, że, że dużo osób ostatnimi czasy widzę, że, że wraca czy to do jakiegoś farminga nawet i trzynastki, i piętnastki, czy też nawet dziewiętnastki, czyli poprzedniego farminga, ale powiem wam, o, światło już urwane, koniec. Yy, powiem wam szczerze, że jakby kilka razy próbowałem yy, jakby zrobić serię z czy to dziewiętnastki, czy nawet yy, siedemnastki też próbowałem, znaczy próbowałem, przymierzałem się do tego, żeby taką serię stworzyć, ale powiem wam, że, że jakoś nie czuję już tego klimatu, znaczy inaczej, klimat jest, ale ja nie mam jakby takiej ochoty, żeby te odcinki z tych farmingów nagrywać. Też jak sobie wezmę pod uwagę, że, że na przykład, żeby w poprzednim farmingu zbudować jakieś słuszne gospodarstwo, już nie mówię o tam siedemnastce czy farmingach wszystkich w dół, ale nawet w dziewiętnastce, żeby zbudować gospodarstwo, trzeba się męczyć z tymi płotami, których nie można, nie można budować tak po prostu, jak to jest w farmingu dwudziestce dwójce, tylko trzeba kawałek, płotek po płotku to budować. No to jednak jest to trochę uciążliwe i chyba, chyba już nie chce mi się wracać do poprzednich farmingów. Chyba że naprawdę by coś, coś tu się wydarzyło, że nie byłoby żadnych modów w tym farmingu nowym, to wtedy bym może, może i wrócił, no ale póki co modów coraz więcej, tak naprawdę już pojawiają się coraz to lepsze mody w tym farmingu właśnie, więc nie widzę póki co, przynajmniej w moim przypadku, takiego pomysłu i opcji do tych poprzednich farmingów, właśnie wracania do nich. Więc, więc póki co, póki co zostaje tylko seria Tylko serię w zasadzie z yy, dwudziestki dwójki, no z poprzednich farmingów nie mam na razie ochoty nic nagrywać, więc na razie zostaje to tak jak jest. Yy, napiszcie ewentualnie, czy jeżeli już jakaś seria z poprzedniego farminga miałaby się pojawić, to czy faktycznie bylibyście chętni do oglądania takiej serii, czy na przykład miałoby, mogłoby to być yy, na bazie odcinków takich jak to pojawił się w ostatnią sobotę, yy, czyli taki typowy odcinek z muzyką, pod muzykę, który trwał minutkę z kawałkiem, ale naprawdę powiem wam, całkiem fajnie mi się go montowało, nagrywało i, i naprawdę fajnie, fajnie taki odcinek też czas, czasami nagrać. Yy, no i co, kosimy sobie drugie okrążonko. Też całego pola nie będę tutaj kosił na, na całym filmie. Yy, no bo, no bo też nie mam, nie mam tematów yy, tak przygotowanych, żeby póki co nagrywać odcinki powiedzmy dwudziesto-trzydziestominutowe. No jak mam też siedzieć i, i wiecie, mówić, o tutaj zawracamy, tutaj jedziemy w drugą stronę, yy, tutaj widzimy mostek, tutaj widzimy krzaki, no to też to chyba nie ma zbytnio sensu. Yy, takie odcinki, no więc, więc tak jak mówię, wraz z tym jak, jak po prostu będę do tego nagrywania się przyzwyczajał, yy, no to wraz z tym te odcinki będą się stawały dłuższe, no i tak to, tak to sobie wygląda. Yy, tak więc co, to by było w tym odcinku na tyle. Staniemy sobie tutaj od słoneczka, żeby bizon w słońcu się ładnie prezentował. Yy, to by było na tyle yy, z mojej gadaniny. Do następnego odcineczka, na razie, no i cześć.